Mikołaj Roznerski to jeden z najbardziej rozchwytywanych polskich aktorów. Widzowie pokochali go za rolę zbuntowanego Marcina w M jak miłość. Serialowa postać uczyniła z aktora obiekt westchnień wielu kobiet. Przystojniak jest niewątpliwie ulubieńcem widzów, a świadczyć o tym może fakt, że przez 3 lata z rzędu był nagradzany telekamerą dla najlepszego aktora. Po udziale w ulubionym serialu Polaków przyszła pora na kolejne zawodowe propozycje. Od kilku lat artystę możemy regularnie oglądać nie tylko na szklanym ekranie, ale także w największych kinowych hitach i na deskach teatru. Gwiazdor od 9 lat świetnie sprawdza się także w roli ojca. Aktor ma syna Antoniego z poprzedniego związku. Mikołaj niezwykle rzadko opowiada o swoim życiu prywatnym. Jednak podczas kwarantanny udzielił wywiadu, w którym zdradził, jak wyglądają jego relacje z byłą partnerką. Rozdał się też bardzo o swoim pierworodnym. Jesteśmy rodziną patchworkową, dbamy o siebie i wspieramy się w trudnych czasach. On ma już 9 lat, więc nauki jest całkiem sporo. A to naprawdę nie są proste rzeczy. Jeszcze bardziej doceniam dziś nauczycieli. Teraz w ich rolę weszliśmy my, rodzice. Ja na ile mogę, pomagam mu online odrobić pracę domową. Wszystko wskazuje, że już niebawem gwiazdor za jakiś czas będzie musiał podzielić między dwójkę dzieci. Czy Mikołaj Roznerski zostanie ojcem? Ulubieniec polskich kobiet od kilku lat jest związany z Adrianą Kalską. Para poznała się na planie serialu M jak miłość, gdzie również grają zakochanych. Uczucie z serialowego planu szybko przeniosło się na ich życie prywatne. Zakochani o swojej relacji mówią bardzo niewiele. Jakiś czas temu w kolorowej prasie, że tych dwoje zaręczyło się podczas wyjazdu do Włoch. Po ostatnim zdjęciu, które Mikołaj opublikował na swoim profilu społecznościowym, w internecie wybuchła prawdziwa burza. Był zachód słońca. Ona tańczyła na łące. Ja robiłem zdjęcie i przyleciało UFO. Chyba. Albo nie wiem. Duży robak świętojański. Tak czy siak. Modelka uratowała to zdjęcie. Mikołaj udostępnił zdjęcie swojej ukochanej, na którym widzimy, jak tańczy ona na łące, jednak największą uwagę przykuwa to, co znajduje się na jej brzuchu.
Fani w dziwnym blasku i dosyć nietypowym opisie od razu dopatrzyli się informacji o ciąży aktorki. A może coś w tym brzuchu się kryje? Albo to znak, że coś będzie. A może tam się kryje mała Ada albo mały Mikołaj? A może dzieciątko się zagnieździło? Jak na razie ani Adriana, ani Mikołaj nie odpowiedzieli na żaden z tych komentarzy. Czy aktorka rzeczywiście jest w ciąży? Tego dowiemy się zapewne za kilka miesięcy.